Podobno sąsiadka uszyła sobie złote gacie. Jakiś gnojek wystrzelił znowu w górę racę. Co sobotę każdy użera się z kacem, a na przerwą wykupione bronxy i whiskacze.
Kolejne zadanie z egzaminu czerwcowego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Zobaczmy, co tu mamy. Ok, jest jakaś informacja, ale co tu mamy? Liczba kationów magnezu w, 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 w azotku magnezu. Czyli w tym tutaj, o. No dobra, no to liczba kationów magnezu, no to widać, że tu jest tego trzy sztuki. I w takim razie możemy sobie wpisać... Coś mi się źle kliknęło. Zróbmy to inaczej. E, czyli tak, magnezu mamy trzy razy sześć zero dwa razy dziesięć do dwudziestej trzeciej kationów, e, a anionów, e, no to są dwie sztuki tutaj, czyli dwa razy sześć zero dwa razy dziesięć do dwudziestej trzeciej anionów. O. Wklepiamy, ile to jest, więc pierwsze trzy razy sześć zero dwa razy dziesięć do potęgi dwudziestej trzeciej to jest całe jedno, tu czarny przecież, jeden osiem zero sześć razy dziesięć do dwudziestej czwartej, a tutaj mamy dwa razy sześć zero dwa razy dziesięć do dwudziestej trzeciej, czyli mamy to, to jest jeden dwa zero cztery razy dziesięć do dwudziestej czwartej anionów. No to już mamy policzone. Tu jakieś mamy jeszcze zadanie obliczeniowe, jak sądzę. Próbkę magnezu spalono w powietrzu i otrzymano OK. No dobra, no to mamy tak. Dwie reakcje tutaj. O. I jeszcze tu pewnie ta jedna reakcja, wezmę ją i tak. Się tam wszystko okaże. No i zobaczmy. Ok, no to może zrobimy tak, że ja sobie to jakoś oddzielę. O. To też. O. No to wywalimy. O. Dobra, żeby były wolne te reakcje najlepiej. E, nie uwięzione tak razem. Dobra, zobaczmy, co to jest. Przeprowadzono doświadczenie, czyli e, mieszaniny i otrzymano zero przecinek piętnaście grama mieszaniny tlenku i azotku magnezu, czyli to plus to, to było razem tamto zero przecinek piętnaście, tak? Tak. Wydzieli się gaz o równej objętości cztery i siedem w przeliczeniu na warunki normalne, ok, czyli tutaj jest ten gaz, który się wydziela. Jego jest tam cztery i siedem centymetra sześciennego, to od razu możemy sobie liczbę moli policzyć. N jeden. cztery i siedem to tam zero, zero, cztery, siedem, raz, dwa, jeszcze jedno zero, raz, no teraz nie widać, raz, dwa, trzy w decymetrach sześciennych. Miało być w warunkach normalnych, no to podzielimy sobie to przez dwadzieścia dwa i cztery decymetry sześcienne na mol. No i będziemy wiedzieli, ile to jest moli. zero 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 cztery siedem na dwa, dwa i cztery. Ok. Zamieniam to na decymetry sześcienne tylko dlatego, bo nie lubicie na milimolach, to wiem, więc zamieniam. Nie wiem, dlaczego nie lubicie, ale okej. No to to jest w przybliżeniu gdzieś tam dwa i jeden, bo to dwa zero dziewięć osiem wyszło, no to razy dziesięć do minus czwartej mol. Ok, no to co? Zgodnie ze współczynnikami w takim razie, skoro tyle tego powstało, no to tutaj mamy dwójkę, tu mamy jedynkę, no to tego musi, musiało być dwa razy mniej, czyli to będzie, nie wiem, N dwa sobie napiszmy, to jest jedna druga, no bo dwa razy mniej, razy N jeden, czyli jedna druga razy tamta liczba, o, o, w molach. Można to policzyć, ale nie wiem po co. Na razie mamy przedstawione, ile to jest. Może żeby się to łatwiej jakoś tam dało, to wezmę to w nawias czy coś. Zobaczymy, może się przyda. E, ok, czyli tak naprawdę tego też tutaj było N dwa. No okej, no to teraz e, w takim razie, no to nie będzie żadnego większego problemu, żeby tu coś policzyć. No bo wiemy, ile wynosi N dwa, no to co to jest za problem, żeby to policzyć? Jaki procent masy stanowi M G O? Ok. M G O masy tlenku, czyli M G O po prostu. Tlenku i azotku. Ok. No to policzymy sobie, ile to jest po prostu. Tam masy molowe jakieś podali? Nie podali tym razem. No, niedobrze. E, masa molowa tego naszego tutaj e, M G trzy N dwa, więc dwadzieścia cztery ma magnez z układu okresowego razy trzy plus czternaście ma azot razy dwa, no to masa molowa całego tego jednego mola tego naszego azotku wynosi sto gram na mol.
O. N dwa mamy, no to możemy policzyć masę, więc M S dwa, no to jest N dwa razy N dwa oczywiście. No, czyli po prostu podstawimy sobie liczbę moli. No to w sumie ten nawias niepotrzebny to był. Dobra, skopiujmy. No to poniżej. To jakoś się zmieściło trochę. O. Razy tam było sto gram na mol. Tylko ucinamy tutaj, albo wklepujemy to po prostu w kalkulator. Chciałem uciąć dwa zera, ale już wstawię wszystko. I jeszcze razy ta stówka. To wychodzi zero zero jeden zero pięć grama M G trzy N dwa. Sorry za czerwony długopis, ale już mi się nie chciało zmieniać, więc mam nadzieję, że mi wybaczycie. Czyli już wiemy, ile było, ile było tego. No to pewnie też wiemy, ile było całości. No to nie ma żadnego problemu. Nie było napisane, że to jakieś zanieczyszczenia zawiera. Czyli sto procent to zero przecinek piętnaście. Ale jeszcze możemy sobie odjąć, bo tam było tak, czyli zero przecinek piętnaście było wszystkiego, czyli jak od tego zero przecinek piętnaście tam było w gramach, czy w jakich jednostkach? W gramach, ok. zero przecinek piętnaście grama, od tego zero przecinek piętnaście, czyli od wszystkiego odejmiemy to, no to nam wyjdzie M S trzy, czyli tego M G O. Tak, zostawmy. No to to jest tam zero przecinek piętnaście minus zero zero jeden zero pięć. No to jest zero jeden trzy dziewięć pięć grama. No to skoro sto procent to zero przecinek piętnaście. To była cała ta mieszanina. To nasz tlenek, bo tlenek trzeba było policzyć. zero przecinek piętnaście miało być. No. Czyli sto procent. Powiedziałem zero przecinek piętnaście, wpisałem coś innego. Wybaczcie. Mam nadzieję, że się nie obrazicie, ale nie, nie będzie mi się chciało zapewne tego wycinać z filmu, także pewnie zostanie. Dobra, no to jest zawartość procentowa trzy, czyli tego tlenku tutaj. Więc zawartość procentowa trzy to się równa, no i rozwiązujemy po prostu zwykłą proporcję. Czyli co? zero jeden trzy dziewięć pięć na zero przecinek piętnaście i wszystko razy stówka. To jest całe aż dziewięćdziesiąt trzy procent.
No i wydaje mi się, że to tyle w tym zadaniu. Także dzięki za uwagę, mam nadzieję, że wyjaśniłem wam je i no powiedzcie sami, było dość proste. Także do następnego filmu. Cześć!
Podobno sąsiadka uszyła sobie złote gacie. Jakiś gnojek wystrzelił znowu w górę racę. Co sobotę każdy użera się z kacem, a na przewóz wykupione bronxy i whiskacze.